Opłaty drogowe to ogromny koszt transportu w Europie. Do tej pory, żeby je policzyć przed trasą, trzeba było znać dokładne granice systemów opłat wszystkich operatorów i samemu sprawdzać ceny na ich stronach. W efekcie albo robisz to ręcznie, albo jeździsz na ślepo i dowiadujesz się o kosztach dopiero po fakcie, na bramkach lub z faktury po trzydziestu dniach. Tak było do tej pory. Przedstawię Ci rozwiązanie wielu problemów liczenia kosztów za jednym razem. Wejdź na w w w kropka hogs live i załóż darmowe konto. Kliknij Dodaj pojazd. Nadaj mu nazwę. Wybierz typ pojazdu oraz typ naczepy. Wybierz miejsce, w którym wstawisz pojazd na mapie. Podaj Twoją cenę paliwa, ilość dni pracy kierowcy w miesiącu, czyli ile dni w miesiącu jedzie Twoje auto oraz średni miesięczny przebieg. Ustaw koszty pojazdu. Włącz liczenie opłat drogowych. Teraz w tym miejscu wiesz, jaki masz koszt za kilometr, do którego doliczane będą dodatkowo koszty opłat drogowych. Kliknij Dodaj. Pojazd wstawił się na mapę w miejscu, które wyznaczyłeś. Możesz je dowolnie zmieniać, wpisując inne miejsce, tam gdzie dostępny będzie pojazd do załadunku. Widzisz? Pojazd zmienił swoje położenie na mapie. Dzięki temu, że pojazd jest wstawiony na mapie, podając miejsca załadunku oraz rozładunku, poznasz całkowity koszt transportu, uwzględniający wszystkie koszty pustych i pełnych kilometrów, w tym również koszty opłat drogowych i średniego spalania. Koszt samych opłat drogowych widzisz tutaj. Podaj cenę frachtu, którą dostałeś od klienta i teraz dokładnie widzisz, ile zarobiłeś. To wszystko. Teraz, kiedy chcesz przekalkulować koszty transportu i zysk, wystarczy, że podasz miejsce, gdzie stoi rozładowany pojazd i podasz punkty załadunku i rozładunku. Od teraz możesz tworzyć pojazdy do woli i poznawać całkowity koszt i zysk z transportu przed jego wykonaniem.